Reklama, dawajcie. A co mogę do niej gadać?
Że jesteś zazdrosna, bo jej mąż cały czas ogląda wywiad.
No, no.
Że ona ma takie dekolty.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy dodzwoniłam się do pani Moniki?
Tak, przy telefonie.
Proszę pani, ja bym chciała wyjaśnić jedną sprawę.
Mhm.
Bo ja jestem zazdrosna, bo mój mąż ciągle panią ogląda i ja bym chciała, żeby pani się troszeczkę mniej skromnie ubierała na wywiady, bo mnie wkurwia to za przeproszeniem.
Ale mniej skromnie czy bardziej skromnie?
Bardziej skromnie.
Bo ja mogę mniej, jeżeli trzeba. Ale bardziej to nie wiem.
Ale to jak mniej, to co pani w samych gaciach przyjdzie na wywiad, czy jak?
Nie. No pewnie. A czemu nie?
Proszę pani, ja bardzo bym panią prosiła jednak, żeby pani chociaż te swoje bimbały schowała, bo mój mąż się patrzy i kurwa, ja nigdy się tak na mnie nie patrzył jak na telewizor, gdy oglądamy wywiady.
A bimbały to co? Co to bimbały są?
No proszę pani, no czy pani nie jest w stanie sobie zdać sprawy z tego, o czym ja do pani mówię?
Nie. Nie rozumiem.
Dzwony.
Nie, nie rozumiem.
Bimbały, czyli dzwony.
Dzwony. Dzwoneczki?
Dzwony. Pani ma dzwony, to nie są dzwoneczki. Pani ma wielkie.
No ja noszę dzwony. Ale takie spodnie pani mówi, tak?
Nie, kurwa, spodnie. Jakie spodnie dzwony? Proszę pani.
O matko boska. A czemu pani pchnie?
Tu mi chodzi o pani... Proszę pani, dwa arbuzy.
<laughs> Okej. To już rozumiem panią. Już wszystko wiem.
Bo mój mąż normalnie jak na panią patrzy, to... Nie chcę mówić wprost, ale...
To co?
No proszę pani, no... Może się pani domyślić.
I pani zazdrosna jest o męża.
Bardzo, bardzo. On nigdy...
Ale on tylko patrzy.
Ale on nigdy na mnie tak nie patrzył, pani kochana. Jak ja widzę, jak on...
No to w takim razie musi pani pokazać te dzwony.
Ja jak
Albo bimbały, tak?
Słucham?
To musi pani pokazać te dzwony, bimbały.
Co? Ale jak ja mogę pokazać mu pani dzwony?
Nie, swoje pani pokaże, to wtedy pani nie będzie zazdrosna o moje.
No, a pani myśli, że jak ja robię, jak on ogląda panią, to ja specjalnie idę się umyć, wracam nago, to jebany się na drugi bok przewróci i chuj. I chuj, i nie ma dyskusji.
A widzi pani, czym cały jest ambaras, żeby dwoje chciało naraz i do tego jeszcze trzeba zrobić tak, żeby nie wszystko od razu pokazać, bo jak pani pokazuje wszystko od razu, no to właśnie już traci ten cały smaczek. Trzeba tak zrobić, żeby było pokazane.
To co ja mam kurwa na raty mu się pokazywać, czy co?
A jak?
Ja bym bardzo chciała, żeby pani mnie nauczyła tego, bo proszę pani, ja mówię pani, ja mojego męża nago nie widziałam z 2 miesiące.
No to powiem pani tak, dobra rada to dozować faceci potrzebują, żeby dozować im przyjemności. Po troszeczku. Bo jak pani wszystko od razu pokaże, to traci cały smak.
Proszę pani, czyli co, ja mam upierdolić jedzenie z 5 posiłków na 2, czy co? Bo to jest jego kurwa jedyna przyjemność, moje jedzenie.
No tak właśnie. Mhm.
To mam upierdolić 3 posiłki, żeby mu dozować przyjemności?
O właśnie tak, przez żołądek do serca i z bimbołami robi się to samo.
No dobrze, a jak ja bym chciała na święta sprawić przyjemność, to co ja na przykład mogłabym zrobić?
Na przykład na święta może pani przebrać się za Mikołajkę. Tylko brody nie nakładać, brody nie, bez brody.
Kurwa maca, Mikołajkę w moim wieku już chyba nie wypada.
Dlaczego? A ile pani ma lat?
Ja? 64.
A, to do stówy, jeszcze jak pani będzie żyć 120, załóżmy lat, no 110, bo 120 to dość długo. Ale jak pani będzie żyć 110 lat, no to pani jest tak naprawdę, można powiedzieć, tak 20 parę lat, nie?
A pani się przebiera w Mikołajkę?
Przebieram się czasami.
Może pani mi wysłać zdjęcie, jak to wygląda?
Mogę.
To ja bym poprosiła na mailu.
Dobra, dobra, wyślę pani. Tylko niech to zostanie między nami te zdjęcie, dobra? Żeby pani nikomu nie pokazywała.
Nie, ja nie ja właśnie chciałam tylko mężowi, czy mu się takie coś spodoba.
Nie, to pani nie pokazuje mojego zdjęcia mężowi. Pani zobaczy, jak ja jestem ubrana tam i gdzie jest ubrane.
To tylko ja będę mogła zobaczyć. Dobrze, to zostanie między nami.
Tak.
To na mailo ja poproszę.
Dobra. Dobrze, wyślę pani na maila.
To i mogę podyktować mailo.
Dobra, to już ja zapisuję. Poczeka pani sekundkę. Okej, mogę już pisać.
Gorąca Jasia małpa.
Gorąca Jasia małpa.
Jak to tam było? Mam. Gorąca Jasia małpa.
Kinoakcji.pl. Ja mam na takim naszym firmowym.
A nie odloty? Ani odloty.com?
Kropka. Co?
Ani odloty?
Jakie kurwa odloty?
Dobra, kino akcji, tak? Kino akcji.
A, bo to jest nasz firmowy.
Kropka. Dobra.
.pl.
.pl, okej.
Ja może dam męża i niech się kurwa tłumaczy, dureń. Jasiu, trzymaj tutaj panią i powiedz pani, dlaczego ty tak kurwa na nią wiecznie patrzysz?
Halo, a jak mąż ma na imię?
Halo?
Halo?
Z kim ja mam przyjemność?
Dobry wieczór.
Halo? Z kim ja mam przyjemność? Bo mi żona dała telefon.
Monika.
Jaka?
Monika. Brunetka.
Jaka? Ale...
Brunetka.
Jaka Monika? Bo ja nie znam, a mi każe coś gadać.
No nie wiem, no to żaden pan zapyta, z kim rozmawiałam.
Z kim ja gadam, Jasia? Boże, pani Laskowska, witam panią serdecznie.
Witam.
Ja wyjdę tylko z pokoju, żeby żona nie słyszała. Poczeka pani momencik.
Nie, niech żona słyszy wszystko, bo będzie zazdrosna.
Nie, bo ja muszę coś pani powiedzieć.
Później będzie ganiać mnie z siekierą.
Słyszy mnie pani?
Słyszę.
Ale ja nie mogę się na panią napatrzeć, jak ja oglądam pani wywiady. Mnie te tam głupki, kurwa, z internetu nie interesują. Ja oglądam tylko dla pani.
Mhm.
Ja nie obchodzą mnie treść wywiadów, ja lubię oglądać panią.
A co panu w moich wywiadach najbardziej się podoba?
Pani jak pani kurwa stanie przed kamerą, jak ja to widzę, to ja widzę w pani taką kurwa iskrę.
Mhm.
Automatycznie się nakręcam.
A czy moje wywiady panu się podobają, czy nie?
Jak widzę pani oczy, wyjebane mam w te kurwa wywiady. Mnie obchodzi pani wygląd. Pani jest ideałem moim ideałem kobiety.
Aha, okej. To znaczy, co panu się we mnie najbardziej podoba?
No. Proszę pani, ja będę w niedzieli na konferencji. Ja pani kurwa pokażę, co to znaczy.
A będzie pan na konferencji teraz?
Specjalnie kupiłem bilety, ja podejdę do pani. Będę w marynarce, będę miał siwą brodę, zobaczy pani mnie na pewno z daleka.
Mhm. O, tak jak Mikołaj.
Tak jak Mikołaj Święty. Przyjdę, kurwa, z wielką laską.
Mhm. A święty to pan chyba nie jest, co?
Święty nie jestem.
No też tak mi się wydaje.
Tak. Także widzimy się w niedzielę, ja podejdę do pani i Na pewno złapiemy wspólny język.
Też tak mi się wydaje. A żona Jasia będzie?
Nie, nie biorę jej. Jadę z wnukiem specjalnie. Niby wie pani pod pretekstem, że jedziemy na Fama MMA, a tak naprawdę ja jadę dla pani.
Mhm. Super. Cieszę się bardzo.
No. Także zapamięta mnie pani.
Zrobimy wspólne zdjęcie.
Zrobimy sobie zdjęcie, niech pani zapamięta Jasiu Bąk.
Jasiu Bąk. Dobra, już zapisuję.
Tak.
No fajnie, żona Jasia, pan Jan, też Jasiu.
Tak. Tak się złożyło, ale żonę to ja bym pierdolnął już 2 lata temu. Tylko ze względu na wnuków jeszcze jesteśmy razem.
No ale wnuki małe są, czy już duże?
Malutkie. Pozna pani.
Malutkie. No to rzeczywiście trzeba je odchować jeszcze.
Tak. No dobrze.
Zanim pan zacznie cieszyć się życiem.
Widzimy się w niedzielę. Niech pani założy krótką spódniczkę.
Dobra.
Dobrze. Do widzenia.
Króciutko spódniczkę? To specjalnie na pana życzenie założę krótką spódniczkę.
Króciutką, najkrótszą.
Obiecuję.
Obiecuję pani, w niedzielę będzie krótka spódniczka.
Będzie krótka spódniczka w niedzielę.
I proszę w jakimś wywiadzie pozdrowić Jasia Bąk.
Jasia Bąka. Dobrze.
Dobrze.
Zapisane wszystko. Będą pozdrowienia.
Dobrze. Wszystkiego dobrego, pani Moniko.
Dziękuję wzajemnie.
Widzimy się w niedzielę. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, kolorowych snów.
Wzajemnie, niech pani śni o mnie.
Dziękuję.
I o mojej świątecznej lasce, świętego Mikołaja.
A prezenty będą?
Będzie prezent.
A co?
Aha, zobaczy pani zabaweczki.
<laughs> Okej, to czekam. Już nie mogę się doczekać, jestem bardzo niecierpliwa.
Do zobaczenia.
Dobra.
Do widzenia.
Do zobaczenia.
<laughs> Ja pierdolę.
Ej, ciekawe, ciekawe, wiesz co będzie ciekawe, jak tam pojedziemy? I kurwa, ja podkręcę wszystkich, którzy tam będą, żeby ją pozdrawiali od Jasia Bąk, że tu chodzi Jaś Bąk.
Nie, wiesz, co byłoby dobre? Odcinek, jakbyś wziął jakiegoś faceta, który się przebiera za tego, co ma brodę, marynarkę i podchodzi do niej, że to jest niby ten Jaś Bąk. To byłby dobry ten. I ona by zwariowała, bo by nie wiedziała, czy to byłeś ty, czy to był on.
Mhm. Tak.
Wiesz, o co chodzi?
No, dobrze byłoby kogoś takiego ogarnąć.
No. I to nagrać z takiej drugiej perspektywy, że wiesz, że on do niej podchodzi, no to ja, rozmawialiśmy kilka dni temu.
Mhm.
<clears throat> No to byłoby śmieszne. Ej, Rafon ma znowu bana?
Nie gadajcie, kurwa. Czemu tak jest? Kurwa, on nie jest znowu zły chłopak. Kurwa mać.
Ja nawet nie wiem. Kanały.
A skąd wiecie, że dostał znowu bana?
No nie ma kanału.
Może coś na Insta dodał.
Ale chujnia, ty.